Co tam się dzieje?
Ja pierdykam Niagara.
Jaki żywioł!
To jest po prostu niewiarygodne.
Czekaj, żebyśmy się nie wywaliły.
O kurwa, ja!
Wow! Miodek?
Tak?
Cześć Kasia, no chciałabym zacząć fruwać.
No proszę bardzo, w każdej chwili. Trzeba przymierzyć sprzęt.
No ale co muszę zrobić najpierw?
No może byś zmieniła buty najpierw?
Na jakie? <laughs> Nie można w obcasach?
Słuchaj, generalnie nie jest to wymagane. Możesz na własną odpowiedzialność nawet w obcasach latać albo na bosaka, ale lepiej by było, gdyby to było obuwie sportowe jednak, nie tak.
No dobrze, jakiś się znajdzie. A co z ciuchami? Jakieś specjalistyczne?
Też jak chcesz, możesz bez. <laughs> Ale czasami bywa tak właśnie przy starcie, że ludzie kończą na trawie start i nie oderwą się od ziemi, a jak jest bez ciuchów, to jest to trochę niebezpieczne.
To potem są małe blizny. No dobra.
Jest.
Jakiś sprzęcik mi przygotujemy, co?
No to zaraz wybierzemy jakąś uprząż. Skrzydło ile ważysz?
<laughs>
<laughs> To jest uprząż. Zakładamy i przymierzamy.
No.
Teraz zapinamy zawsze, zaczynamy od taśm udowych, zapinamy. Sorry, ale to wiesz, krótkim paskiem na zewnątrz.
Mhm.
Tutaj zostawiam trochę luzu, żeby można było biegać. Druga tak samo. To są takie sznurki. I zapinaj. Tam w karabinek.
I co teraz sprawdzasz?
To patrzę, jak wyglądasz. <laughs> Pasuje ci.
Podczas kursu jest komunikacja podstawą, dlatego że instruktor wydaje polecenia właśnie drogą radiową. Dzięki temu można latać od razu samodzielnie, a nie w tandemie z instruktorem pierwsze loty. Dzięki temu radiu możesz startować i instruktora jak gdyby wirtualnie mieć przy sobie, bo on cię widzi z dołu i mówi teraz w lewo, teraz w prawo, teraz hamuj, teraz puść taśmy. I to bardzo jest skuteczne. No zanim wykonujesz pierwszy lot na górce, masz jakieś tam zajęcia teoretyczne, kilka godzin teorii lotu, tego jak się steruje, w związku z czym te pierwsze podstawy, jak zakręcić, w którą stronę zahamować, każdy powinien mieć, zanim podejdzie do skrzydła. W związku z czym w przypadku takim, gdyby radio przestało działać, no niestety trzeba bazować na tym, że kursant coś pamięta z lekcji i nie wleci w drzewa, tylko przynajmniej wyląduje.
Filmuję dziś dla ciebie swoją twarz, byś zobaczył mnie i pragnął, i poczuć chciał. Ja sfilmuję dziś dla ciebie swoją twarz.
My musimy tam wszyscy na górę wejść, znaczy ci, którzy latają, rozkłada się skrzydło i na komendę jednego i drugiego instruktora osoba zaczyna lecieć, zaczyna pionowo spadać, znaczy spadać, biec i dolatuje gdzieś tutaj, składa skrzydło i zaczyna znowu swoją
I tam na samą górę trzeba znowu wchodzić, tak?
herkulesową wycieczkę. Za każdym razem.
Ile razy?
No ile razy się da. Ci chłopcy tutaj na obecnym kursie, mimo że siedzą od poniedziałku zeszłego, dzisiaj mamy niedzielę, nie, sobotę, no siedzą 5 dni, a przez te 5 dni zrobili zaledwie 6 lotów, dlatego że albo padał deszcz, albo wiało ze złej strony. Czasami jak są dobre warunki, gdyby się takie warunki utrzymały, to można zrobić 12 lotów w ciągu jednego dnia.
Po takim wysiłku dzisiaj zjem kotleta schabowego na obiad. Z ziemniakami i ze śmietaną. I zasmażka. <laughs> To jest potężna góra. Ja naprawdę mam na sobie 17 kilo.
Znaczy przede wszystkim masz słuchać tego, co my do ciebie mówimy. To wszystko dokładnie będziesz wiedziała w czasie lotu, co masz zrobić, tylko wykonuj nasze polecenia.
A jakie na przykład będą polecenia?
No, na początku jak napełnisz skrzydło, wejdzie nad głowę, musisz puścić taśmy, czyli będzie hasło puść taśmy.
Mhm.
I rozpędzasz skrzydło, czyli pełnym gazem biegniesz w dół.
Mhm.
W momencie jak skrzydło jest rozpędzone, musisz je zaciągnąć, dalej biegnąc. I wtedy już się odrywasz od ziemi i lecisz. Jeśli wszystkich zasad przestrzegasz, to jest bardzo bezpieczny sport. To jest rekreacja wręcz. Także tutaj tylko trzeba robić to w odpowiednich warunkach. No na odpowiednim sprzęcie oczywiście dopasowanym do umiejętności.
Aha.
I wtedy wszystko jest bezpiecznie.
Rozwijamy zawsze dołem do stoku. Z tego co pamiętam. Rozwijamy, rozwijamy, rozwijamy. Rozwijamy. Teraz siad. Bez pośpiechu. I jak prześcieradło. I teraz chwila prawdy, jakie to jest wielkie. Zobaczcie. To jest połowa.
Mamy wszystkie linki przygotowane, wyplątane, możemy je położyć w pobliżu skrzydła. I ta strona już jest gotowa do wpięcia w uprząż. Drugą stronę tak samo trzeba sprawdzić. I teraz musisz sobie ubrać uprząż, bo będziemy się wpinać w uprząż.
Czyli tamto.
Tak jest. Uprząż i kask od razu, bo kask musi być na głowie jak w momencie, jak już się wpinasz do skrzydła.
Uwaga, bo jest ślisko po tych deszczach, które nas ostatnio nawiedziły, to jest jednak błoto na stoku.
Ślisko. Ile dni padało?
No 3 dni tak bez przerwy. W okolicy nawet jakieś stany przedpowodziowe już ogłosili, także dzisiejszy dzień to po prostu masz dużego farta, że jest taka pogoda piękna. Tak, stajesz przodem do kierunku lotu, taśmy na ramię, ta taśma A jest zawsze u góry w momencie wpinania. Karabinek, otwierasz karabinek, wpinasz taśmę, upewniasz się, że karabinek się zablokował. A już przekręciłaś taśmę, źle. Cofnij. Taśma A z przodu. W momencie wpinania przekręciłaś ją i to jest błąd, także musisz to zrobić jeszcze raz.
No ale była z przodu, czekaj.
No właśnie. Tak jak teraz. Stawiasz karabinek i wpinasz już bez żadnego O właśnie, teraz jest dobrze. Nie musisz się obawiać, jeśli cokolwiek zrobisz źle, to i tak poprawimy, ale już musisz mieć poprawne nawyki od samego początku.
Chyba się zaczynam bać, a wcale się nie bałam. Dlaczego? Skąd ten strach?
<laughs> To jest naturalne, naturalne.
Przecież to mała górka.
Jakbyś się nie bała, to my byśmy się musieli bać, <laughs> bo to by był groźny objaw.
No i to jest tak, jak mówili mi w hangarze, że jednak polecieć nie można wtedy, kiedy wiatr nie sprzyja. Okazuje się, że wiatr jest za silny dla mnie i muszę poczekać, aż troszeczkę osłabnie. Gdybym teraz poleciała, to pewnie bym pofrunęła za wysoko i nie opanowałabym lotu. Albo wpadłabym w jakieś turbulencje. Także musimy czekać. Idziemy niżej, bo na górze za bardzo wieje i mogłoby mnie na tym etapie, na którym jestem, a jestem na żadnym, za wysoko ponieść do góry.
Jak tylko będą warunki, dostaniesz komendę przez radio i możesz lecieć.
Dobra, czekamy. Katarina!
A ten daszek ci nie będzie przeszkadzał?
Co?
Nie będzie ci przeszkadzał daszek?
O, to komendy? Tam to opowiedział?
Nie, spokojnie, się ładnie podnosi, wieje w twarz, także...
Ale powiedz, za mocno wieje, nie? Jak na moją wagę ciała.
Nie, no, można się nawet spokojnie.
Wyczekamy na spokojny moment.
No.
Dobra, zobaczymy.
Tamara, puść Kaśkę.
Złap sobie steróweczki, taśmy A, cyk.
A ty, Maciek, czekaj.
Sprawdzę cię jeszcze, czekaj, bo masz zaplątaną sterówkę. Kasia, wyprostowane.
I dawaj, Kasia, pełny gaz. Dawaj, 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 gaz, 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 jeszcze biegnij, jeszcze biegnij, jeszcze, jeszcze, puść taśmy, ręce wysoko, ręce wysoko, nie ściągaj w dół. Wyżej ręce, wyżej, wyżej, bliżej taśmy. Dobra, bardzo pociągnęłaś niepotrzebnie w dół. Dobra, nie, stój, przerwij. Ten moment, przez który zaciągnęła skrzydło, spowodował, że ono uciekło lekko do tyłu.
No i znowu czekamy.
Wojtek, daj znać, jak u ciebie będzie spokojnie.
No, zawiało teraz.
Jak za słabo wieje, to nie jest źle, bo no, dla nas no właściwie może nawet nic nie wiać, to wtedy jest w porządku.
Przygotowany w razie czego to wiesz, krótka piłka i startujesz, nie?
Tylko za mocny wiatr jest tutaj przeszkodą. Patrzymy na drzewa, jak tu już poniewiera drzewami, to znaczy, że już wieje dosyć mocno. Jak las zaczyna szumieć, to już jest taki znak, że nie jest dobrze. No a poza tym oczywiście jesteśmy przygotowani, bo mamy wiatromierz, który dokładnie nam pokazuje cały czas prędkość wiatru.
A jak to wygląda? Masz?
Nie mam, jest na lądowisku wiatromierz, także pokazuje prędkość wiatru, ręka wskazuje kierunek tego wiatru, bo generalnie nam powinien wiać wiatr pod twarz.
A zapytasz Wojtka, jaki jest teraz?
Wojtek, jak wieje u Ciebie?
Była taśma, weź oczka ręce i wszystko z górnej ręki na dolnej.
Możemy puścić Kasię?
Tak jest, nadgarstek, nadgarstka.
A, już muszę włączyć radio.
Nie, skrzyżuj, najlepiej skrzyżuj, najlepiej skrzyżuj.
Wojtek, jak tam u Ciebie na dole? Możemy Kasię puścić?
Wiesz co, w tej chwili jest 1,5 metra, to jest dobrze.
Dobrze jest.
Dobra.
Okej, szeroko ręce.